Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszej recenzji Lian Li Vector V100, czyli obudowy, która po raz kolejny pokazała wyższość autorskiej konstrukcji ponad OEM-ami. Więc nie przeciągając, dzisiaj porozmawiamy o tym, jak Lian Li zdominowało kolejny segment cenowy. Także zaczynajmy! I naprawdę dzisiaj mamy dobrą konstrukcję i co najważniejsze, świetnie wycenioną. Vector występuje w dwóch wariantach z paskiem ARGB i wentylatorami oraz goła skrzynka bez żadnych świecidełek. I obydwa warianty występują w kolorze białym oraz czarnym, a cena podstawowej wersji to $60. Cenę podaję w dolarach, ponieważ nie ma jej jeszcze dostępnej w Europie. Natomiast wersja, którą dzisiaj recenzuję, jest dostępna w Polsce i kosztuje ona około 350 zł. I standardowo omawianie zacznijmy od budowy. V100 jest obudową o wymiarach 446 na 235 na 484 mm i wadze 8,6 kg. A z racji, że jest to typ obudowy akwarium z piwnicą, to posiada dwa panele szklane z boku i z przodu, które podobnie jak reszta paneli są zdejmowane beznarzędziowo na zaczaski. I w porównaniu do konkurencji nie ma tutaj dwóch prostokątnych paneli rozciągających się od góry do dołu obudowy, a panele tak wyprofilowane, aby zgrywało się z linią piwnicy, której Lian Li zaproponowało swoją wersję, bo gdy u konkurencji najczęściej widzimy płaską piwnicę na całej długości, jak w przypadku na przykład XTR ProView, albo wyraźnie zakończoną sekcję całkiem płasko jak w EXO, albo ze skosem jak w NV5 lub Stellarze. Tak tutaj, jak wspomniałem, mamy kilka wręcz artystycznie wyglądających skosów. Od strony zewnętrznej płynnie z poziomu piwnicy przechodzący do dolnej linii szklanej tafli, natomiast od wewnętrznej jest zagłębienie, aby nie zaburzać przepływu powietrza. Oraz jak wśród Was są fani figurek, to istnieje możliwość zdemontowania maskownicy, pod którą znajduje się platforma na postawienie Waszej ulubionej figurki. Natomiast mimo nastawionej na wygląd konstrukcji, nie ma tutaj problemów z kompatybilnością i funkcjonalnością. V100 oferuje wsparcie dla płyt do standardu E-ATX nie przekraczających 246 mm szerokości i mniejszych standardów ATX, MATX i ITX. A poza tym, co u Lian Li jest standardem w nowych konstrukcjach, wsparcie dla płyt ze złączami z tyłu dla formatu ATX i MATX. A co za tym idzie, obudowa posiada 7 slotów rozszerzeń przykrytych śledziami, które, jak to powinno być w tym budżecie, są wykręcane. Niestety niektóre obudowy dalej tego nie oferują. Zabrakło natomiast, jak ma to miejsce w droższych obudowach tajwańskiego producenta, brakietów dostosowanych do montażu pionowego karty graficznej, więc szkoda, bo natywna możliwość instalacji karty w sposób wertykalny idealnie uzupełniłaby tą obudowę. Natomiast w zestawie znalazła się podpórka pod kartę graficzną, a dokładnie model GB001. I jest to proste rozwiązanie do samodzielnego złożenia, przykręcane do płyty głównej, i które pozwala na podparcie do dwóch kart graficznych. Więc dobrze, że jest, bo ta obudowa pozwala na instalację kart graficznych do 420 mm długości, więc w praktyce możemy zamontować każdą konstrukcję poza tymi chłodzonymi z cieczą. Tam może pojawić się problem z instalacją drugiej chłodnicy na boku. Według specyfikacji producenta bok obudowy nie wspiera bowiem montażu żadnej chłodnicy, jednak w praktyce powinny zmieścić się 240, ale również zmniejsza się wtedy maksymalna długość karty graficznej do około 280 mm. Więc raczej bierzcie tą obudowę z myślą o instalacji jednej chłodnicy na topie. W tym scenariuszu producent przewidział montaż radiatorów do 360 mm. To sprawdziłem, montując bezproblemowo Arctica Liquid Freezera 3 360 mm. 280 mm konstrukcje mogą ewentualnie kolidować w specyficznych scenariuszach, gdzie znajdują się wysokie moduły, gruba chłodnica i wysoko umieszczone banki RAM. Więc ja, jak zawsze, rekomenduję do tej, jak i wielu innych obudów jednak wybór konstrukcji opartych na wentylatorach 120 mm. Jeżeli natomiast preferujecie chłodzenie powietrzne, to V100 oferuje wsparcie dla radiatorów do 178 mm wysokości, czyli do wszystkiego, co jest dostępne na rynku. I wracając do wentylatorów, fabrycznie zamontowane są tu 4 autorskie śmigła, w tym 3 rewersy na boku obudowy dla poprawienia estetyki. I tutaj pojawia się pierwszy kompromis, który przez niektórych może być uznawany za wadę tej obudowy, ale na szczęście nie dotyczy ona wydajności ani kultury pracy, bo tutaj te wentylatory wypadają naprawdę dobrze. Rozkręcają się do 1800 RPM-ów i generują około 57 CFM-ów przy hałasie na poziomie 43 dB. Oczywiście, jak zawsze, mierzyłem to z 30 cm, więc na tle konkurencji, gdzie królują odpustowe konstrukcje i podróby Unifanów, to te wypadają naprawdę dobrze. Minusem jest natomiast ich podłączenie. Z każdego z tych wentylatorów wychodzi jedna wtyczka dostosowana długościowo do miejsca instalacji. To znaczy na boku znajdują się krótkie, a z tyłu jedna dłuższa. I podłączone są one szeregowo, a na końcu wyprowadzony jest rozgałęziacz do 3 pinów ARGB i 4 pinów PWM. Także nie są to uniwersalne wentylatory, natomiast ja osobiście wolę taki kompromis niż to, co często pakuje konkurencja w tej klasie cenowej. Natomiast gdybyście chcieli je zmienić na inne, to V100 oferuje możliwość instalacji 3 120 na boku i na topie, również do 3 120 lub 2 140 i z tyłu jedna 120 lub 140. I na piwnicy również znajdziemy miejsce na opcjonalny montaż dwóch 120. I jeszcze muszę wspomnieć, że w wersji z wentylatorami również znajduje się przy tafli szkła pasek ARGB z 26 LEDami. I przejdźmy do piwnicy, ale od zewnątrz. Od przodu i z boku Lian Li zastosowało dobrej jakości tworzywo i z boku z akcentów czysto stylistycznych znajdują się wyżłobione paski umieszczone pod kątem, aby zgrywało się z całą linią obudowy. Również na tym samym panelu znajdują się złącza wejścia-wyjścia, a dokładnie dwa USB 3.0, USB-C w standardzie 3.2, zintegrowane złącze mikrofonowo-słuchawkowe oraz przycisk Reset i Power. I co warto wspomnieć, jak zawsze w przypadku Lian Li, złącza front panelu są w formie jednej zintegrowanej wtyczki.
Także mniej zaawansowanym PC builderom odejdzie problem z montażem front panelu. Z plastiku również wykonany jest panel górny z wycięciami stylistycznie wpasowującymi się w całość konstrukcji i przez to nie uświadczymy w nim standardowego magnetycznego filtra przeciwkurzowego, a zintegrowaną z panelem siateczkę. Pod zasilaczem natomiast znajduje się wsuwany filtr na prowadnicach, także nie ma potrzeby obracania tej obudowy, aby go wyjąć. Wystarczy tylko i wyłącznie pociągnąć. Zabrakło natomiast dedykowanego filtra na wlocie na panelu od strony serwisowej i uświadczymy tylko i wyłącznie blaszkę, jak ma to miejsce w dużej ilości budżetowych obudów, i brak jakiejś formy ofiltrowania jest moim największym zarzutem w przypadku tej obudowy. I kończąc temat panelu bocznego, plusem jest natomiast to, że cały dół również ma perforację, więc wentylatory na piwnicy będą miały skąd brać świeże powietrze. Przechodząc natomiast do strony serwisowej, to mamy tutaj do dyspozycji 2 cm miejsca na aranżację okablowania, która nie stanowi w tej obudowie problemu, ponieważ fabrycznie znajdują się rzepy i plastikowe zaczepy na kabel wychodzący od procesora, czy też kable dodatkowe do wentylatorów. Więc w moim przypadku nie było konieczności użycia żadnego dodatkowego rzepu albo trytytki, tylko i wyłącznie na tym, co fabrycznie oferuje producent. I też jak już wspominałem, wentylatory są podłączone szeregowo, także nie mamy tutaj do czynienia z pękiem kabli do ARGB. I Vector również bardzo dobrze wypada pod kątem miejsca na zasilacz i zainstalujemy w nim każdą konstrukcję w standardzie ATX. Między innymi dlatego, że nie mamy w tej obudowie żadnej klatki na dyski 3,5 cala, a możliwa jest instalacja jednego takiego nośnika danych od spodu pod skosem i w kwestii 2,5 calowych rozwiązań również szału nie ma, bo V100 wspiera tylko i wyłącznie montaż jednego takiego dysku w dedykowanym brakecie. Więc nie jest to obudowa dla tych, co chcą mieć rozbudowany magazyn danych, a dla tych, co chcą, aby komputer wyglądał dobrze i miał bardzo dobrą jakość wykonania. To jest Lian Li, więc oni dbają o to, aby obudowa była zrobiona dobrze i w sposób przemyślany. I jakość wykonania jest świetna. Obudowa waży, jak już mówiłem, 8,6 kg, więc jak na ten rodzaj konstrukcji cenę jest naprawdę dobrze. Znacznie lepiej niż na przykład Crux Exo, a podobnie jak większy Stellar albo Pixies. I lepiej niż inne marki typu Dark Flash, a pamiętajmy, że w porównaniu do innych obudów w tej konstrukcji nie mamy tutaj do czynienia z taflą szkła na całej długości panelu, a tylko do piwnicy, co również odchudza całą konstrukcję. Na szczęście blacha nie odchudza tej konstrukcji w żaden sposób. Zmierzyłem jej grubość na panelu bocznym w kilku punktach oraz na taczce płyty głównej i na topie obudowy i wszędzie wyszło mi około 0,9 mm grubości. I z ciekawości zmierzyłem również klatkę na dyski i tam według pomiaru wyszło 0,7 mm, więc nawet klatka na dyski jest lepiej wykonana niż wiele innych obudów, również w tej cenie. No ale to jest Lian Li, które przykłada uwagę do detali i na przykład dołączają w każdej obudowie przybornik na śrubki. Mały detal, ale myślę, że warto o nim wspomnieć. Natomiast pora na najważniejsze, czyli temperatury. Dzisiaj wyniki będą tylko i wyłącznie z V100, ponieważ zmieniłem procedurę testową i wynik jest średnim odczytem z 10-minutowego testu.
I standardowo do testów użyłem mojej platformy testowej. Jej specyfikacja wyświetla Wam się na ekranie, a raport z procedurą testową myślę, że pojawi się niedługo również na Discordzie, jak chcecie się zapoznać bardziej szczegółowo. I zaczynając od Cinebencha, temperatura wyniosła około 75 stopni, co przy temperaturze otoczenia podczas testu wynoszącej 25,7 stopnia przełożyło się na deltę na poziomie około 50 stopni ponad ambient. Podobnie wyglądała temperatura procesora podczas testu łączonego w Blenderze, a RTX działał w trybie pasywnym, przez co polegał tylko i wyłącznie na wentylatorach z obudowy, co przełożyło się na 49,5 stopnia Celsjusza i 55 stopnia w zależności od obrotów wentylatorów i deltę na poziomie około 50 stopni dla procesora i poniżej 30 dla karty graficznej. Natomiast pełne obciążenie furmarku zapewniło wzrost temperatur do około 65 stopni na karcie graficznej w obu przypadkach i deltę na poziomie niecałych 40 stopni. Delta w tym przypadku jest ważna, ponieważ kolejne obudowy będę porównywać między sobą właśnie za jej pomocą. Przejdźmy do podsumowania. I generalnie za dużo tutaj nie mam do skomentowania. Za 350 zł dostajemy obudowę kompletną, z wybitną jakością wykonania w tej cenie, przemyślaną bryłą zarówno pod kątem funkcjonalnym, jak i wizualnym, wydajnymi wentylatorami i jeszcze tak bym mógł chwilę wymieniać, co w tej obudowie wypada na plus. A przy tym wady są dosyć małe i tak naprawdę jedna jest taka większa wada, czyli brak dedykowanego filtra przeciwkurzowego na panelu bocznym. Bo podłączenie wentylatorów i mało miejsca na dyski to są bardziej kompromisy, które zazwyczaj nie będą miały wpływu na użytkowanie tej obudowy. Dlatego ja Wam mogę tą obudowę jak najbardziej polecić i ode mnie dostaje ona najwyższą ocenę, czyli A, bo Lian Li po raz kolejny dowiozło świetnie przemyślaną i wykonaną konstrukcję i po raz kolejny utwierdzam się w przekonaniu, jak mocno nowe autorskie konstrukcje odjeżdżają swoim konkurentom OEM-owym. I dobitnym przykładem jest właśnie zestawienie V100 z EXO. Ta druga nie jest złą obudową, natomiast przyszło Lian Li i w tej samej cenie zrobiło coś znacznie lepszego. Dlatego ważna jest świadomość konsumencka i dopóki szerzej takie kanały jak mój się nie wybiją, to dalej bestsellerem będzie prawie 7-letnia, przestarzała i okropnie wykonana obudowa. Więc koniecznie zostawcie pod tym filmem lajka, subskrypcję i komentarz, aby mój kanał mógł rosnąć. A jak wasz kolega, koleżanka, pies, mama, tata szuka obudowy, to koniecznie polećcie mu ten kanał albo zaproście na Discorda, to też doradzimy, co jest najlepsze w danym budżecie, a czego unikać. I dziękuję Wam za obejrzenie tej recenzji. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!